Dobra, zbrojenia wieńców, podciągów i wszystkich takich tutaj tych etapów, które robię, porobione. I tak trochę sobie chodzę po działce. Patrzę, co tutaj, co tutaj się dzieje. No i tak, tak jak w temacie, w tytule tego filmu powiedziałem, nie samą budową człowiek żyje, tak? Chciałem wam pochwalić się, pochwalić się, może pokazać, jak troszeczkę zaczynamy sobie zagospodarowywać naszą działkę. I właściwie na jesień posadziliśmy sobie kilka drzewek owocowych. Zrobiłem takie, powiedzmy, prowizoryczne ogrodzonko, ponieważ jak widzicie, jest tutaj blisko las. Sarny nas tutaj często odwiedzają. No a nie chciałbym, żeby te nasze drzewka zostały nadgryzione, czy w ogóle zjedzone. Dlatego takie ogrodzenie sobie zrobiłem. Fajnie już zaczynają kwitnąć. Wczesną wiosną poprzycinałem jeszcze je sobie. Także myślę, że, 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 że może nawet się doczekamy jakichś owoców w tym roku. Jakiś... O, kwitnie ładnie. To chyba jest grusza, o ile dobrze pamiętam. Tak, grusza. Dwie jabłonki, brzoskwinia, grusza, jakieś wiśnie, jakieś śliwki. Takie myślę najbardziej popularne. Najbardziej popularne yy, drzewka. Zobaczymy. Sam jestem ciekaw, co z tego będzie. Nigdy osobiście się nie zajmowałem takimi rzeczami. Zawsze to tam rodzice pilnowali, powiedzmy, ogródka, takie rzeczy. Jest to coś w sumie dla mnie też ciekawego. Samemu yy, takimi rzeczami się tutaj zacząć zajmować. I cieszy to też, nie powiem. Ostatnio jest dość sucho, dlatego mm, chcę troszkę podlać. Yy, podlać te drzewka, ponieważ na, na deszcz naprawdę na razie nie ma co liczyć. Na młode drzewka nie mają jeszcze tych korzeni takich rozwiniętych, więc warto, myślę, warto o to zadbać. Korzystając z tego, że mamy tutaj taką studnię z możliwością łatwego nabrania wody, także Także nie ma z tym problemu. No takie troszkę to łączenie wyszło śmieszne. No ale yy, brakło, brakło yy, tej siatki odpowiedniej długości. Po prostu nie mieli w sklepie <laughs> jednego kawałka takiego długiego, ale yy, przez pół roku yy, to, to ogrodzonko już tutaj stoi. No i jak na razie żadne zwierzę się tu nie włamało, także chyba, chyba się sprawdza. No, to takie pierwsze nasze tutaj zagospodarowywanie terenu pod jakieś tam roślinki. Planujemy też jeszcze jakiś warzywniaczek, warzywniczek, jakoś nazwa, jakieś grządki, o, tak to nazwijmy sobie w późniejszym czasie też, też zrobić, ale to myślę, jak już będziemy mm, mieszkać tu po prostu. Także te parę drzewek jak na razie. Wiadomo, drzewka rosną dużo, yy, dużo dłużej, więc warto sobie już wcześniej o to zadbać, jeśli ktoś planuje. No, no mam jeszcze ziemię, znaczy ziemię, to jest glina właściwie. Muszę się jej też pozbyć. Oddam nawet za darmo. Muszę napisać ogłoszenie, czy ktoś nie chce. No tak w ogóle to widzicie, sporo, sporo to mleczy rośnie. Zawsze na wiosnę jest tutaj żółto.
Więc, więc za jakiś czas pewnie będzie tutaj pełno, pełno latawców yy, latało w powietrzu. Latawców, dmuchawców. Jak zwał, tak zwał. Co mnie jeszcze tutaj czeka z takich prac, powiedzmy, porządkowych? Tutaj yy, były zakopane te rury do tego zbiornika. Jak widać, ta ziemia troszkę już tu osiadła. Też to będę musiał tu troszkę powyrównywać. Tu troszeczkę rozjeżdżone, jak zasypywane było. <clears throat> Też jakoś to podrównać. Później będzie trzeba też rozsypać troszkę tej ziemi wierzchniej, humusu tak zwanego, żeby, no żeby tutaj potem ładnie trawa rosła. No a tą glinę właściwie będzie trzeba stąd powywozić. <clears throat> I tak to tutaj wygląda u nas na ten moment. Pora odwinąć ławki. Chyba będziemy tu coraz więcej czasu spędzać, no chociaż w ostatnich latach, latach, w ostatnich dniach taka rekreacja jest trochę utrudniona z wiadomych przyczyn. Natomiast myślę, że pomału zacznie się to wszystko klarować i nie będzie przeszkód, żeby sobie móc przyjechać tutaj yy, też yy, dla relaksu, nie tylko, nie tylko na budowę. No i okej. Taka krótka wrzutka. Troszkę taki mały off-top, ale też związany z naszą budową. Okej, pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.